mecenas doktor Kamilę Matis z Frankfurtu nad Odrą. Pani mecenas jest specjalistą prawa karnego, od ponad piętnastu lat pomaga w sprawach karnych i właśnie pomaga w bardzo dużym zakresie kierowcom w przygotowaniu, w kierowcom w, w całym procesie, tak naprawdę od popełnienia przestępstwa do zakończenia sprawy. Także bardzo serdecznie witam panią mecenas. Pani mecenas dzisiaj opowie nam o tym, za co tak naprawdę najczęściej w Niemczech można utracić prawo jazdy, czyli kiedy dochodzi do odebrania uprawnień, oraz opowie o sytuacjach, kiedy najczęściej mamy skierowanie na badanie M P U oraz co zrobić, żeby czasem uniknąć tego skierowania na badanie M P U albo żeby doprowadzić do jego uchylenia, czyli żeby uniknąć M P U. Pani mecenas, oddaję Pani głos.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzień dobry Pani Asiu, dziękuję bardzo za zaproszenie na tą wspaniałą konferencję. Mam nadzieję, że nie ostatnią. Dziękuję Pani Jadziu za super przygotowanie konferencji. Cieszę się, że mogę w, nią, w tej konferencji brać udział. Więc tak, tak jak już Pani Jadwiga powiedziała, dzisiaj opowiem Wam o tak jakby trzech aspektach. Pierwszą częścią mojego wystąpienia jest to, opowiem Wam wtedy o tym, jak, kiedy można utracić prawo jazdy. Czyli przedstawię sytuację przestępstwa, przy których można zarządzić utratę prawa jazdy. Następnie, żeby odzyskać te prawo jazdy, często zarządzany jest właśnie ten test M P U. Opowiem Wam właśnie wtedy, kiedy zarządzany jest ten test, a kiedy nie. No a jako trzecią, trzecią częścią mojego wystąpienia będą przedstawione sytuacje, w których można uniknąć tego M P U. Przedstawię Wam sytuację moich klientów, gdzie udało nam się uniknąć tego M P U, czyli pani Asia nie miała wtedy pracy, nie musiała przygotowywać tych klientów, to uzyskanie było łatwiejsze. Czyli przechodząc do części pierwszej, odebranie uprawnień w Niemczech. Na wstępie chcę podkreślić, że odebranie uprawnień w Niemczech łączy się z dwoma decyzjami. Jest to albo decyzja sądu, czyli wyrok sądowy, sąd odbiera uprawnienia do kierowania pojazdem, lub decyzją Urzędu do Spraw Ruchu Drogowego. Czyli mamy dwie możliwości odebrania uprawnień. Albo otrzymujemy decyzję, decyzję z tego Urzędu do Spraw Ruchu Drogowego, w której jest napisane, że urząd odbiera nam uprawnienia, Lub zostaniemy skazani za przestępstwo i już w wyroku jest też stwierdzone, że odebrane są nam uprawnienia i sąd też zarządza często szperę, tak zwany okres, w, w którym nie możemy odzyskać tych uprawnień. Kiedy się traci te uprawnienia? Przede wszystkim są to przestępstwa ruchu drogowego. Takie na przykład jak spowodowanie wypadku z naruszeniem zasad ruchu drogowego, jazda pod wpływem alkoholu. Przy tym alkoholu właśnie następuje pytanie, kiedy tracimy prawo jazdy, a kiedy nie. Często przychodzą do nas klienci i pytają: Pani Kamilo, mój kolega jechał pod wpływem, miał jeden promil alkoholu i nie stracił tego prawa jazdy, a mi już chcą odebrać. No i tak to może być. Od jeden przecinek jeden sąd odbiera uprawnienia. Można czasami tego uniknąć, udaje się, ale ogólnie w orzecznictwie jest to taka zwana absoluta, absolutna granica, kiedy sąd zarządzi wyrokiem, że odbiorą nam te uprawnienia. Ale nawet od zero przecinek trzy promila wzwyż można od, o, o, utracić uprawnienia wyrokiem sądowym, kiedy kierowca nie prowadził pojazdu bezpiecznie. Co to? Nikt mnie nie widzi, nie widać, tutaj ktoś właśnie mi pisze. Widać mnie? Wszystko ok, dobrze, super. Czyli tak od zero przecinek trzy do jeden przecinek jeden można utracić uprawnienia, kiedy właśnie kierowca nie jechał bezpiecznie. Co to znaczy nie jechał bezpiecznie? Czyli kiedy z jego stylu jazdy wynika, że zachowywał się dziwnie, że jechał pod wpływem alkoholu, czyli nie wiem, jechał zygzakiem, dziwnie hamował, jechał pomału, jechał szybko i policja w aktach robi notatkę, w której stwierdza, że no, zatrzymaliśmy tego, tego pana lub tą panią z tego względu, że ta jazda tym samochodem była dziwna, że podejrzewaliśmy, że jest pod wpływem alkoholu. To wtedy nawet poniżej tej granicy jeden przecinek jeden promila istnieje duża obawa, że ten kierowca może stracić uprawnienia. Także utracić można uprawnienia paląc, konsumując, niekoniecznie paląc, konsumując marihuanę, czyli jeśli z badań krwi wyjdzie, że kierowca jechał pod wpływem T H C. Ale to już wtedy pytaniem jest, to może utracić ten kierowca albo decyzją sądową, czyli skazaniem, sąd skazuje, bo ktoś pojechał pod wpływem marihuany i jechał niebezpiecznie, czyli dziwnie się zachowywał, lub jeśli załóżmy sąd uniewinni kierowcę, ponieważ jechał pod wpływem marihuany, ale normalnie jechał, nie miał jakiegoś dziwnego zachowania, to wtedy zgłasza się do nas Urząd do Spraw Komunikacji, halo, halo, chcemy odebrać uprawnienia. I wtedy można nas wysłać na M P U, ale o tym powiem jeszcze dalej, czyli odbierają nam uprawnienia.
Ucie- następną sytuacją możliwości utraty uprawnień jest ucieczka z miejsca wypadku. Wtedy, gdy na przykład powstała duża szkoda na mieniu, gdy ktoś zginął lub do, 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 o, jakaś osoba została zraniona. Wtedy sąd może skazać kogoś za ucieczkę z miejsca zdarzenia i jednocześnie odbiera uprawnienia do kierowania pojazdami. Następnie jazda pod wpływem twardych narkotyków. Te twarde narkotyki to są już takim dosyć ciężkim tematem, gdzie jest trudno nam uratować te prawo jazdy, ponieważ albo sąd nas skaże, że jechaliśmy pod wpływem, nie wiem, amfetaminy, kokainy czy jakiejś heroiny i jechaliśmy niebezpiecznie, wtedy odbiera, odbiera sąd nam te uprawnienia, a jeśli ta jazda była no, taka bezpieczna, czyli jadę i nie widać po mnie, że jestem pod wpływem, to wtedy sąd lub prokuratura lub policja informują Urząd do Spraw Komunikacji, do Spraw Ruchu Drogowego i ten urząd nawet nie pyta się, nie zarządza M P U tego testu, tylko automatycznie odbiera nam uprawnienia. Nieważne jest tutaj, czy ktoś jest uzależniony, czy konsumował raz, czy przez przypadek, czy tam chciał tylko spróbować sobie. <clears throat> Niestety takie jest orzecznictwo, zero tolerancji, od, jadąc pod wpływem tar-, twardych narkotyków, no przeważnie, przeważnie zawsze traci się te uprawnienia. No innym przestępstwem, to jest takie dosyć nowe w prawie niemieckim, udział w nielegalnych wyścigach samochodowych. A wyścigiem samochodowym jest nawet wyścigowanie się samym ze sobą, czyli danie gazu, tak maksymalne wykorzystanie tej siły samochodu i już wtedy istnieje obawa, że tutaj też ktoś utraci te uprawnienia. E, jeszcze są inne przypadki popełnienia przestępstw, na przykład kradzież, zabójstwo czy uszkodzenie ciała, które nie były popełnione w ruchu drogowym, a sąd odbierze nam uprawnienia lub Urząd Spraw Komunikacji, jeśli do popełnienia tego czynu użyliśmy samochodu. Załóżmy, jechaliśmy coś ukraść samochodem, ukradliśmy, załadowaliśmy kradzione, nie wiem, opony na naszą przyczepę i odjechaliśmy, lub kogoś chcieliśmy tym samochodem no, przetransportować, nie wiem, porwaliśmy człowieka. Wtedy też istnieje obawa, to nie jest często, ale czasami urzędy lub sądy wpadną na ten pomysł, żeby odebrać nam uprawnienia.
To są tylko takie najważniejsze sytuacje, które Wam przedstawiłam, które prowadzą do tego, że możemy stracić te uprawnienia. No i pytaniem jest, co dalej? Utraciliśmy uprawnienia lub decyzją sądową, znaczy wyrokiem sądowym lub de- albo decyzją Urzędu do Spraw Ruchu Drogowego i co dalej? No, żeby je odzyskać, musimy złożyć wniosek, wniosek w urzędzie o odzyskanie tych uprawnień. No i wtedy urząd zastanawia się, hej, zarządzę te M P U, czy nie zarządzę tego testu. No i kiedy urząd po utracie uprawnień zarządza te testy? Zacznijmy od alkoholu. Jazda pod wpływem alkoholu, utracenie uprawnień, jeśli ktoś był pod wpływem i miał je powyżej jeden przecinek sześć promila, urzędy zarządzają testy M P U. I to praktycznie zawsze. Co jest, jak jest to stężenie alkoholu poniżej jeden przecinek sześć, załóżmy powyżej jeden przecinek jeden promila, to co już wspominałam, to absolutna granica. I wtedy następuje pytanie, urząd dostaje od nas wniosek o ponowne wydanie, no i urzędnik zastanawia się, zarządzić M P U czy nie. No i co sprawdza ten urzędnik, co kieruje jego decyzją? Urzędnik sprawdza, czy ta osoba, załóżmy, która miała jeden przecinek dwa promila alkoholu we krwi, jechała, wykazywała upojenie alkoholowe. Czy, więc czy się, nie wiem, dziwnie zachowywała, czy ta jej wymowa była dziwna, czy się kiwała. Jeśli ta osoba, ten stan tej osoby wskazuje, że była po, że miała duże stężenie alkoholu w sobie, że była po prostu pijana, to ozna-, to wtedy raczej nie zarządzą tego testu. Jeśli ta osoba, mając załóżmy jeden przecinek pięć promila, zachowywała się zupełnie normalnie, nie miała dziwnej wymowy, dziwnie się nie zachowywała, nie kiwała się, przy, przy przeprowadzeniu wszystkich testów wszystko przeszła tak, jakby była trzeźwa, to oznacza to, że u niej jest duża tolerancja alkoholu, to znaczy, że częściej konsumuje ten alkohol i wtedy urząd zarządza testy M P U, aby sprawdzić, czy tutaj jest tak zwany Alkoholmissbrauch, czyli nadużywanie alkoholu. Dlatego, tak jak już często Wam opowiadałam, to tłumaczenie, że ja w ogóle nie byłem pijany i dobrze się zachowywałem, prowadzi do tego, że sami sobie szkodzimy, bo te nasze zeznania doprowadzą do tego, że kiedyś później, nie teraz jeszcze w sądzie, kiedyś później będzie nam o wiele trudniej odzyskać te uprawnienia, ponieważ przez te, przez te zeznania, przez to, że się normalnie czuliśmy, wskazuje, to wskazuje na to, że częściej konsumujemy ten alkohol, co oznacza M P U testy.
Co jest przy twardych narkotykach? Odebrano nam za jazdę pod wpływem amfetaminy, no i składamy wniosek o ponowne odzyskanie. No i raz w życiu konsumowaliśmy tą amfetaminę. Pech, powiem szczerze, pech, zero tolerancji przy wszystkich twardych narkotykach, czy to było raz, czy dwa, czy trzy, czy przypadkowo, czy nie wiem, czy no tylko tak wypróbowaliśmy je, czy to jest amfetamina, heroina, kokaina, M P U testy są zasady zawsze zarządzane. Czyli tutaj też powiem szczerze, nie ma tak dużych możliwości, aby tego testu uniknąć. Jedyną możliwością to jest przygotowanie się do tego testu, przygotowanie <laughs> z panią Asią na przykład i wtedy podejście do tego tych testów, wykazanie abstynencji. I jeśli naprawdę tak było, że ktoś no raz czy tam dwa razy konsumował ten twardy narkotyk, to myślę, że aż tak wielkiego problemu te przejścia tego testu nie będzie, ale niestety przy twardych narkotykach no są, to odzyskanie uprawnień jest o wiele bardziej kosztowne. No i co tutaj jest, co jest jeszcze ważne, co jest przy, że nawet przy posiadaniu narkotyków mogą, może urząd zarządzić badanie M P U lub badanie lekarskie, czy ta osoba, która je posiadała, przypadkowo też nie konsumuje tych narkotyków. Także na M P U mogą być skierowani kierowcy, którzy dwa lub więcej razy popełnili przestępstwo w ruchu drogowym. Najczęstszym przykładem jest to, taki, no taki, do nas najczęściej zwracają się klienci, którym odebrano uprawnienia, no ale oni sobie tam raz kiedyś pojechali jeszcze raz tym samochodem, kierowali i zostali zatrzymani. No i wtedy jest problem, bo mamy raz przestępstwo, w którym odebrano nam uprawnienia, a następnie następstwo, następne przestępstwo w ruchu drogowym, gdzie, gdzie, gdzie stwierdzono, że ja jechałem bez uprawnień. I w tym przypadku przez tę jazdę bez uprawnień, przez to, że popełniam już na kolejny raz przestępstwo w ruchu drogowym, istnieje obawa, że urząd skieruje nas na badania M P U. Dlatego jest tutaj bardzo, bardzo ważne, aby tego drugiego przestępstwa nie popełnić, albo jak już się popełniło, żeby dążyć do tego, żeby nam umorzyli postępowanie na przykład za nawiązką. A takie możliwości też są. No też można zarządzić M P U przy stracie prawa jazdy przez punkty karne, ale o tym powie, opowie dzisiaj pani psycholog Natalia Bogusz, więc nie chcę tutaj jej zabierać tematu. Powiem szczerze, że takich przypadków mamy bardzo mało. Przeważnie to jest, to są narkotyki.
E, Także przy konsumpcji marihuany, jeśli może zarządzić też urząd nam skierowanie na badania M P U, ale o tym powiem za chwileczkę. No i teraz jest trzecia część mojego wykładu, mojej, w którym chciałabym powiedzieć, kiedy i w jakich sytuacjach można uniknąć tego M P U, co można zrobić. No i miałam takie trzy, cztery przypadki, w których już nam się udało to, pomimo tego, że urząd zarządził badanie M P U. Klient zwrócił się do nas w celu wyjaśnienia sytuacji prawnej, otrzymał już decyzję o tym, skierowanie na M P U. No co musieliśmy zrobić? Przeczytaliśmy tą decyzję, stwierdziliśmy, no nie no, urząd ma rację. dziesięć lat temu odebrano panu uprawnienia za jazdę pod wpływem alkoholu powyżej jeden przecinek sześć promila. Hmm. No ogólnie bardzo trudno jest tutaj uniknąć tego testu, ale zauważyliśmy, że w międzyczasie po zarządzeniu tej szpery, czyli tego okresu, w którym on nie może zrobić, wy, wy, zrobić, wy, nie może odzyskać uprawnień, ten, jak już mówiłam, tą szperę zarządza sąd. Klient zrobił w Polsce prawo jazdy kategorii C, czyli wyższej kategorii. Do tej kategorii C wymagane też są badania różne w Polsce i to było długo, długo, bardzo często dyskutowane w orzecznictwie, czy w takich sytuacjach no, musi on zrobić te badania M P U, czy jak, jak tu odzyskać te uprawnienia. No i sąd, orzecznictwo T S U A, orzecznictwo sądów Najwyższego Sądu Administracyjnego w Niemczech potwierdziło stanowisko niektórych sądów, że w tych sytuacjach, gdzie kiedy, że, w których ktoś legalnie, czyli mieszkając na terenie tego kraju, zrobił kategorię C, wtedy nie musi odzyskiwać uprawnień na terenie Niemiec, tylko zrobi tak zwane Anerkennung, czyli uznanie ich. I to był ten plus. W tym momencie ten klient, który normalnie musiałby podejść do tych badań M P U, musiałby je zdać, żeby odzyskać uprawnienia, uniknął tego. Udało nam się i bardzo się z tego cieszyliśmy i to o tym wtedy można pomyśleć, jeśli nie chce się podchodzić do tych testów. Drugim przykładem to jest sprawa klienta, który też zgłosił się do nas z zarządzeniem tego, że musi zrobić M P U. Chodziło o alkohol, też o stężenie wyższe niż jeden przecinek sześć promila, ale minęło już ponad piętnaście lat. I wtedy ponad piętnaście lat to podlega wygaszeniu, czyli tak jakby przedawnieniu. I w tych sytuacjach urzędy często ponownie zarządzają, chociaż nie mogą, badanie M P U, ale wywalczyliśmy, udało się, wskazując na to, że te, to musi być wygaszone i po piętnastu latach ma, jest tak jakby spokój. Trzecim przykładem jest jazda pod wpływem marihuany. No i ta marihuana jest takim najczęstszym tematem i tam najwięcej można zrobić, że tak powiem, żeby uniknąć tych badań M P U. Ojejku, ktoś mi tutaj pokazuje. Okay. Słychać mnie dalej? Bo ktoś pisze właśnie, że nic nie widać. No dobrze, to robię dalej. Czyli jazda pod wpływem marihuany. W tej sytuacji, o której Wam opowiem, otrzymaliśmy, przyszedł, zgłosił się do nas mandant i stwierdził z zarządzeniem testów M P U. Urząd, stwierdziłam wtedy, że urząd popełnił błąd, bo przedwcześnie skierował klienta na badanie M P U. Chodziło o stężenie T H C C E O H. To te, te stężenie jest w organizmie i to te badanie, ten czynnik pokazuje, wskazuje na to, jak często ktoś konsumuje marihuanę. Uz-, urząd uznał naszego klienta za regularnego konsumenta, a przy regal-, przy regularnym, przy regularnej konsumpcji skieruje się kogoś przy odzyskaniu uprawnień na badania M P U, ale te badanie, z tego badania wynikało, że on nie jest regularnym konsumentem, tylko może być, że drugi raz konsumował. Więc wtedy w takich sytuacjach urząd powinien, zanim zadecyduje, że wyśle kogoś na badania, wysłać na testy lekarskie, na badania lekarskie. Udało nam się, urząd odstąpił od badania M P U i wysłał klienta na badania lekarskie. Z tych le-, te lekarskie badania wypadły dla niego pozytywnie i tym sposobem mógł odzyskać uprawnienia. Miałam opowiedzieć o trzech przypadkach, ale jeszcze mi wpadło do głowy, jed-, wpadł mi jeden do głowy przypadek, w którym też można uniknąć tych badań. Jest to to, co już opowiadałam, ta granica między jeden przecinek jeden promila a jeden przecinek sześć. Urząd, y, kieruje właśnie, jeśli widzi, że ktoś się normalnie zachowywał, nie był pijany, powyżej jeden przecinek jeden na te badania M P U, ponieważ jest, może być, że jest uzależniony od alkoholu, y, nie reaguje tak jak osoba, która rzadko spożywa ten alkohol. A my biorąc, wzięliśmy, ściągnęliśmy akta sprawy, zajrzeliśmy do tych akt, no i z tych akt wynikało, że tak naprawdę to on nie zachowywał się normalnie. Kiwał się, trochę dziwnie stał, miał dziwny wzrok, jego mowa była też dziwna, więc w tych przypadkach wskazuje się na to, że klient był pijany i dziwnie się zachowywał i wtedy sąd może, sąd, przepraszam, urząd może odstąpić od badania M P U i wtedy wyśle tego, tą osobę na badania lekarskie. Więc są możliwości, powiem szczerze, Że nie często się udaje, niestety, ponieważ Urząd do Spraw Komunikacji no, dba o bezpieczeństwo, tak jak już pani Asia, Asia mówiła, bezpieczeństwo osób innych. Nie chodzi wtedy o nas, jak, żeby nam to ułatwić odzyskanie uprawnień, tylko o to, żeby chronić inne osoby. Więc musimy wtedy urząd przekonać, że już nie jesteśmy niebezpieczni, że nasza jazda pod wpływem była, była, nie wiem, ostatnim <laughs> razem, to był ostatni raz i czasami się udaje. Dziękuję za to, że mogłam być na tej konferencji, dziękuję, że mnie słuchaliście i pozdrawiam serdecznie. Będę starała się odpowiadać na pytania, może nie dziś na wszystko mi się uda, ale w komentarzach będziemy odpowiadać.